W dzisiejszym odcinku poznacie 5 sposobów, dzięki którym powiecie, że wchodzicie po schodach na górę, jesteście na górze, schodzicie po schodach na dół i na dole się znajdujecie. Gotowi? To łapka w górę i zaczynamy. Gdy wchodzimy po schodach, możemy powiedzieć ich gehe die Treppe nach oben, czyli wchodzę po schodach. Ich gehe die Treppe nach oben. Idąc po schodach na górę, zamiast nach oben możemy użyć też słówka hoch i powiedzieć ich gehe die Treppe hoch. Idę schodami na górę. Ich gehe die Treppe hoch. A w języku potocznym, codziennym, gdy mowa o wchodzeniu po schodach na górę, usłyszycie też słowo rauf. Niemcy powiedzą więc również ich gehe die Treppe rauf i znaczenie jest takie samo, wchodzę po schodach na górę. Ich gehe die Treppe rauf. A gdy już znajdziemy się na szczycie schodów, powiemy ich bin oben, jestem na górze. Ich bin oben. A tak swoją drogą, gdybyście chcieli szybko zapamiętać tego typu przydatne zwroty, koniecznie sprawdźcie darmowe lekcje w naszej aplikacji Język w 15 minut. Link wraz z kodem zniżkowym znajdziecie w opisie pod tym nagraniem. A my przejdźmy do tego, jak po niemiecku powiedzieć, że schodzimy po schodach. W takim przypadku możemy użyć słowa nach unten, czyli dosłownie na dół i powiedzieć ich gehe die Treppe nach unten, dosłownie idę schodami na dół. Ich gehe die Treppe nach unten. Gdy mowa o schodzeniu po schodach, możemy użyć też bardziej potocznego runter i powiedzieć ich gehe die Treppe runter. Idę schodami na dół. Ich gehe die Treppe runter. A gdy na dole już się znajdziemy, powiemy ich bin unten. Jestem na dole. Ich bin unten. A jeśli ta lekcja niemieckiego się Wam podobała i chcielibyście, żebym pomógł Wam nauczyć się niemieckiego od podstaw do poziomu zaawansowanego, koniecznie sprawdźcie mój kurs niemiecki w 6 miesięcy. Kliknij link poniżej i dołącz już dzisiaj szybko i bezpiecznie. Z całego serca życzę Ci sukcesów w nauce języków.